Mówisz e, o tych sprawach sercowych. E, zdarza ci się, że jesteście o siebie, nie wiem, zazdrośni, gracie w różnych miejscach, nie widujecie się w sezonie pewnie, no tam weekend trwa długo w sezonie, no nie, nie oszukujmy się.
No. Mam najpiękniejszą kobietę na świecie, jak ja mam być niezazdrosny, wiesz?
Mhm.
Jak ja mam być niezazdrosny?
Jesteś. <laughs>
Znaczy, ale to, to jest... Czasami jest zdrowa, myślę, że więcej tej zdrowej zazdrości jest niż tej takiej, <clears throat> niż tej takiej e, niezdrowej. No, Angelika mądra dziew-, dziewucha jest, no.
Mhm.
Fajna, no.
No, to na pewno.
Fajna, nie mówię, że ładna, fajna, fajna też charakternie bardzo fajnie do siebie <clears throat> się dopasowaliśmy, bo, bo jako nieliczna, ba-, ja mam specyficzny żart bardzo.
Mhm.
Angelika też ten żart ma i, i, i bardzo się cieszę, że, że nadajemy na, na bardzo, na bardzo podobnych falach. Bardzo ważne.
Okej, a jakaś powiedz mi, nie wiem, e, w związku z tym, czy... E, dobra, inaczej zapytam.
No, śmiało.
Podczas twoich koncertów, no tak śmiało, w ogóle nie mam krępacji, nie?
No. <laughs> Wiesz, nie ma kręp akcji.
Tylko chciałbym, żeby było ciekawie.
Kręp akcji, no.
E, nie mam, nie mam kręp akcji w ogóle. E, chciałbym, żeby było ciekawie, to cię zapytam, czy podczas jakiegoś koncertu, po koncercie, przed koncertem zdarzyło ci się coś, co ci tak naprawdę szczególnie, nie wiem, zaszło w pamięci, co się wydarzyło nieprzyjemnego lub mega przyjemnego? Zatarg, czy ktoś ci na przykład coś...
Tak, ja mogę o tym śmiało powiedzieć, bo mi się to nie podobało.
No.
Na jednym z plenerów, e,
Mhm. No słuchajcie, takie, takie prawdy tylko u nas na kanale, zobaczycie.
e, na jednym z plenerów e, po koncercie pijany e, wójt, czy nie wiem kto to był, gminy, nie pamiętam już jakiej, a nawet jeśli to tak chyba bym nie podał, ale nie pamiętam akurat.
Mhm. Nieważne, no jakiś tam...
Pijany wykrzyczał przy wszystkich na sali, za ile graliśmy, za ile co.
Ale to miał do was pretensje o to, że chcie, przyjechaliście?
E, nie wiem, nie, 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 w ogóle przyjechaliśmy, powiedzieliśmy, że gramy za, że gramy za tyle. On powiedział, co, że nie za tyle, że za więcej gramy.
A rozumiem.
My w szoku, bo myśleliśmy, że gramy za tyle, a to się okazało, że nie, bo tam jakaś agencja, coś, że zostaliśmy w konia trochę zrobieni.
Jasne.
E, on wykrzyczał, za ile gramy, ja wziąłem go na bok, mówię, no to młodszy jestem od niego, ale no przepraszam, no nie spodobało mi się coś, no to ja nie będę się gry, tym bardziej no takie, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy facetami, mężczyznami, nie rozmawiamy o pieniążkach, o pieniądzach publicznie.
Mhm. Publicznie.
I biorę na bok tego pana, mówię, no przepraszam bardzo, to nie, co pan robi, no nie może pan prywatnie krzyczeć, ile ja zarabiam, ile, no byłoby mi, miło by było panu, jakbym ja krzyczał, ile pan zarabia, on gnoju, pakować się i wy...
Stąd ta gwiazdor!
Czybek.
Ja, my, my aż z boku stoimy, patrzymy, mówię, co jest? Przecież nic takiego nie zrobiłem, żeby on od jakichś gwiazd wyzywał, nie?
No ale to ty przyjechałeś do pracy tak naprawdę, no ktoś podpisał umowę.
No zrobił coś, coś bardzo nieładnego po prostu. Każdemu z was by się to nie spodobało i, i, czy, i, i, czy, i, i ten, no, no nie, nie rozmawia się o pieniążkach, y, na osobności można, ale nie publicznie, gdzie dookoła są kobiety, gdzie dookoła są dzieci, gdzie, gdzie jest cała sala ludzi, bo tam było około naprawdę dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu pięciu osób, no i no nie, nie fajnie, no, no.
Mhm.
Nie fajne to jest, no bo bardzo mi się to nie spodobało, no.
No nie fajnie, no to, to powiem ci, że naprawdę nie, niemiła mega sytuacja.
Wiesz, zdenerwowało mnie to.
No bo no w ogóle się nie wie, ale nie zagrałeś tego koncertu, rozumiem?
No co, no zabraliśmy się. Nie no, zagrałem, bo to po koncercie było, no tak.
Zagrałeś ten, a to było po koncercie na dodatek.
To było po koncercie, no.
O nie!
Pijany, wiesz.
No nie, bo jeszcze żeby było przed, to rozumiem, ale po koncercie no to już zupełnie ci współczuję ci.
A wyglądał na... My przyjechaliśmy, wyglądał na... Znaczy, wiesz, ja tam się nie przy, przy, już teraz się tym nie przejmuję, no ale nie mówię, no w tamtej, na, jeśli chodzi o, o tamten moment, to to nie było fajne, no.
Także widzicie, kochani, nie jest tak łatwo w branży. To tylko tak fajnie wszystko wygląda, że sobie pojadą, zaśpiewają godzinkę i mają, mają kupę hajsu. No tak, tak do końca nie jest.
Kupa hajsu?
<laughs>
Co to jest kupa hajsu?
Kupa hajsu to jest dużo pieniędzy. <laughs> No ale tak, tak się mówi o, o branży disco polo, a już o gwiazdach szczególnie.
Gwiazdy? Kto to gwiazdy?
No gwiazdy, gwiazdy u nas, gwiazdy polskie, powiedzmy tak, no ktoś, kto, wiadomo, my nie jesteśmy w Hollywood, no więc jakby na nasze możliwości moim zdaniem jest mnóstwo jest takich gwiazd, celebrytów, no chociażby z, z twojej branży, no to jest, no ty jesteś na pewno jedną z gwiazd, no jeśli ktoś się interesuje tą muzyką, a nawet jeśli się nie interesuje, ale był na weselu, na jakiejkolwiek imprezie, zna twoje piosenki, nawet jeśli nie wie, kto to jest miły pan, lub nigdy nie widział twojej twarzy czy zdjęcia, moim zdaniem zdaje sobie sprawę, że jest ktoś, kto, się, kto ma taki pseudonim artystyczny i wykonuje piosenkę Królowa.
<laughs> Żartuję sobie. Jasne. Tak? Być może tak jest. To, to jeśli tak jest, to bardzo miło, naprawdę.
No ja jestem przekonany, no ale to dużo takich gwiazd jest, no Zenek czy, czy chociażby Marcin, no, no, no to, no, ale nie, no.
O, no proszę mnie do Zenka w ogóle, do pana Zenka czy pana Millera, to, to ikony, to pionierzy, tak?
<laughs> Wiadomo, że tak, no oni są po prostu na, na, na topie, no jakimś od wielu lat zapracowali sobie na to.
Ta. I już z tego topu nigdy nie zejdą, po prostu są ikonami.
Tak, ale są gwiazdami? Twoim zdaniem? Czy, czy są gwiazdami?
Z, te, z, te, z tego, z tego co, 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 co zdążyłem poznać pana Marcina Millera, to może muzycznie jest, ale poza, poza, poza ten, to, to normalny, normalny facet jest.
W Polsce. Jak każdy z nas.
Nie jest, nie gwiazdorzy ani nic.
No nie, nie, ale nie, nie w tym sensie.
Także ten, ale nie, jeśli, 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 jasne, wiem o co chodzi, ale tak.
Ja nie mówię w tym sensie, że gwiazdorzy jak, jak nie wiem. E, mi chodziło o to, że nie w sensie gwiazdy, że gwiazdorzą i chcą, nie wiem, podgrzewane toalety e, podczas swoich koncertów i tak dalej.
No.
To wiadomo, że to są normalni ludzie, tylko jako artysta uważam to.
Jako artystów uważam. No to myślę, że tak. Myślę, że o takiej, o takiej osobie, która jest ty, tyle lat na tak wysokim poziomie, śmiało można powiedzieć, że, że jest to gwiazda.
O i to... No spoko, to jesteśmy zgodni.
Tak? No bo jednak to, jednak to, jednak to jest, jednak to jest bar, bardzo ogromny, przeogromny sukces.
Więc, więc, więc
Tyle lat utrzymać się na topie, nie?
spotkałeś Marcina.
Pewnie już niejednokrotnie.
Po już jakby, no,
Tak, ale słuchajcie, ja w ogóle ani do nikogo z jurorów nie mam.
no akurat myślę, że Marcin bardzo, on nic nie powiedział złego na twój temat, jeśli chodzi o to.
Już, już wręcz bym powiedział, że docenił.
No dobrze, on docenił, że, że kompozycja jest niezła.
Że docenił. E, no, z Radkiem też już rozmawiałem, z, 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 panią, z, panią, z panią Magdaleną Narożną też rozmawiałem już.
Magdaleno?
No, tak, nie, ja z szacunku.
Z wszystkimi jesteś na pan? Pani? Okej.
Bo ja jestem nauczony, że mimo wszystko osoba starsza, ja zawsze, ja zawsze mówię do, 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 do...
A jak prywatnie się widzicie, mówisz im na pan?
Pan, pan Marcin mi zwrócił uwagę, że, że Marcin, że, że ten.
Mhm.
Ja mówię, nie, panie Marcinie, między nami jest tak duża różnica wieku, że, że przepraszam, ale dla mnie jest pan, pan Marcinem.
Mhm. Okej.
E, panem Marcinem, przepraszam, a, a nie, a nie Marcinem.
Rozumiem. No to jest cecha charakteru.
No tak mnie babcia wychowała, tak? Tak mnie babcia wychowała.
Gdzie tak właśnie się poznaje człowieka, siedząc obok, rozmawiając normalnie.
Pewnie.
Napiszcie, czy wam się, czy się z tym zgadzacie, czy wam się podoba w ogóle, o czym gadamy. Jak wam się nie podoba, to też napiszcie, tylko po prostu nie przeklinajcie, żeby jakiś poziom tej dyskusji był w miarę kulturalny.
Pewnie.
Dzięki wam bardzo. Słuchajcie, my pomału, gdzie my się teraz zbliżamy? Tu gdzieś koło okolice Piastowa reguły minęliśmy. Tak jak mówiłem, zahaczymy jeszcze o Pruszków i będziemy wracali sobie z Piotrkiem z powrotem do domu.
Tak jest.
Fajnie, że w ogóle zgodził się i poświęcił dla nas tą, tą chwilkę swojego cennego czasu.
Żaden problem. Cała przyjemność po mojej stronie, słuchajcie, naprawdę.
Powiedz mi, e, wakacje zazwyczaj miewasz zimą pewnie, tak? No bo okres wakacyjny raczej tutaj w branży jest mega zapracowany.
No, teraz wakacje miałem w grudniu, tak?
W grudniu. Mhm.
Sobie wziąłem swoją podpachę, swoją ukochaną i wylecieliśmy sobie.
Do ciepłych krajów.
Zanzibar.
Zanzibar, okej.
Bardzo fajny kierunek. Palmy, błękitna woda, no, widok jak na Malediwach. No, super sprawa, naprawdę polecam każdemu.
No to super.
Kto będzie miał możliwość, to polecam, bo, bo, bo naprawdę. I myślę, że w tej cenie, co tam jest, to nawet to nie jest jakoś super drogo. Już nie będę... Przy... Sprawdźcie sobie. To mi się wydaje, że, że jeśli chodzi o te ceny, to, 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 to fajny kierunek.
Okej. A jeszcze chciałem wrócić, bo rozmawialiśmy o tej nieprzyjemnej sytuacji na koncercie, ale na, są też przyjemne.
Tak?
Są jakiś koncert, który szczególnie tak, wiesz, no już wiadomo, że rozmawialiśmy o tym, o tym narodowym, ale coś fajnego, co cię na koncercie zaskoczyło, czego się w ogóle nie spodziewałeś, nie wiem, no, zawsze mówią, że, że rzucają, nie wiem, stanikami, majtkami. Ja, ja tego nie zaobserwowałem.
Nie no, takie... Ja też nigdy takiego czegoś nie zaobserwowałem.
Nigdy.
Kurczę, coś, coś fajnego.
Ale coś? Jakiś szczegół? Nic nie znajdziesz?
Tak fajne.
<laughs> Ciężko, ciężko tak z głowy coś, coś sobie przypomnieć.
Ciężko mi teraz tak. Ten, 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 ten niemiły to bardzo.
Nie wiem, ale na przykład e, to może związane z hotelem jakimś, w którym nocowałeś i było, było niefajnie.
<laughs> Nie,
Znaczy śmiesznie, może o tak niefajnie to źle zabrzmiało.
ale śmiesznie to u nas jest cały czas tak naprawdę, wiesz. Ja myślę, że ja tak jak, jak, jak tutaj jest kamera zamontowana, jakby u nas w samochodzie była zamontowana, to Nic by się nie nadawało, nic by się nie nadawało do publikacji niestety.
Jeździcie... Okej.
<laughs>
Znaczy może by było bi, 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 bi.
Znaczy nie chodzi o B B B. No B B B, no. My jesteśmy specyficznym towarzystwem, no.
A- Okej, powiedz mi, jeździsz e, na koncerty, w jakim składzie jeździcie?
Jeszcze ze swoimi przyjaciółmi.
Mhm.
Yy, czyli tak, jeżdżę ja.
<laughs> Tak jak mówili, no bez ciebie to po prostu koncert byłby lipa.
Coś kurczę niesamowitego, jeżdżę na koncerty. E, <laughs> e, mój przyjaciel serdeczny od zawsze, Grzesiek, który jest moim menadżerem.
Jeździsz.
Chłopak sobie uwziął się, że będzie jeździł na wszystkie koncerty i jeździ. E, opuścił dwa, ale nie, nie, nie ze swojej winy, po prostu miał swoje sprawy.
Mhm. Ale dobrze mieć kogoś takiego, wiesz, że możesz na niego liczyć.
Bardzo dobrze, zawsze. W nocy o północy.
Rozumiem, że gdzieś jak jedziesz e, ważne wywiady, to też zawsze, no to jest wsparcie takie po prostu, nie?
Kurczę, ja wręcz, ja, ja wręcz powiem tak, że Grzesiek tak to wszystko ogarnia, że ja czasami nawet nie wiem, gdzie ja kiedy gram, no.
Mhm.
Eee, co mam powiedzieć dalej?
No to fajnie, no z kim dalej jeździcie, bo jeździsz ty, ty na pewno, Grzesiek.
Grzesiek. Mariusz, też mój przyjaciel, który jest mi fotografem.
Mhm. Aha.
Eee, rozwija się w, w tym kierunku i bardzo dobrze mu to idzie. Eee, klip mi nawet będzie robił, także naprawdę się rozwinął super.
Super.
Eee, no i nieszablonowy D J Jakub, też serdeczny mój przyjaciel, który jest mi D J-em, no. Czyli tak, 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 taka czwórka przyjaciół sobie jeździ i się śmieje, śmieje się i uśmiecha i, i, i sobie koncertują i, i no pewnie, że tak.
Super, że mo- zgraną paczkę tworzycie po prostu. Zda- z- zgrzyta czasami, jak macie dużo roboty, dużo kilometrów?
Słuchajcie, to nie, każdy, kto jeździ i, w okresie plenerowym patrzyliśmy na, swo-, na swoje jabłki, kurna, cały czas, wiesz, i ja już mówiłem do nich, mówię, ja już nie, nie mogę na was patrzeć, już, już, już im to mówiłem po prostu szczerze, mówię, nie mogę już na was patrzeć, nie mogę was słuchać, nie chcę już z wami tutaj siedzieć, kurna.
Mhm.
E, ale to tak naprawdę, to tylko, to tak naprawdę było pod wpływem chwili, tak naprawdę uwielbiam tych chłopaków, kocham ich, kurczę, kocham oczywiście miłością przy-, czysto, czysto przyjacielską, żeby, żeby tu nie było, że ciepło, że gorąco ode mnie bije.
Jasne.
<laughs>
Myślę, że nie ma podejrzeń.
<laughs> E, I ten, no i taką czwóreczką sobie jeździmy. Oczywiście, no jeśli, jeśli, jeśli jest możliwość, to zabieramy jakiegoś kolegę, który chce. Bardzo często z nami Tomek, serdeczny przyjaciel nasz jeździ. E, e, bardzo śmieszny chłopak, e, Kuba. No bardzo, ba-, bardzo, bardzo dużo, dużo też, e, naszych ziomali.
No to super, fajnie. Czyli wam się nie nudzi. A powiedz mi, zdarza, zdarza wam się, bo często jest tak, że jakby są więcej niż jeden koncert dziennie i te koncerty są często oddalone od siebie sporą ilość kilometrów.
Nie, nie ma takiej opcji. Mhm. Mhm. No.
Ty masz akurat e, ten plus, że macie jakby menadżera, który jest twoim przyjacielem dodatkowo i z tobą jeździ na te koncerty, więc jemu na pewno bardzo zależy, żeby to nie było jeden koncert o, o piętnastej powiedzmy w Krakowie, a drugi o siedemnastej w Szczecinie.
Mhm. Nie, Grzesiu bardzo dobrze logistykę ogarnia. Ja to mówiłem od zawsze, że, czy od zawsze, od kiedy t-, poszedłem do Disco Star, że jeśli coś się uda, to Grzesiek będzie mi menadżerem, tak?
Mhm.
Bo, bo ja widziałem w życiu, że mm, że, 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 że on do tego będzie się nadawał i się nie pomyliłem, kurczę, umie bardzo ładnie logistycznie połączyć wszystko. Mogę nawet powiedzieć, że był taki dzień, że, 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 że i pięć koncertów mu się udało połączyć, to, to naprawdę jest, to, to, to ludzie sobie myślą, że a, nie, kurczę, to naprawdę trzeba mieć łeb, żeby, żeby połączyć.
Mhm. O, to jest wyczyn. No ale to już jest, to jest masakra. Wydaje mi się, że dla wszystkich.
Wszędzie stykuwa, wszędzie stykuwa.
I dla niego, i dla ciebie.
A muszę powiedzieć, że ten dzień bardzo, bardzo miękko nam wszedł.
To jest...
Bardzo, bardzo mięciutko zagraliśmy te pięć koncertów.
Tak?
Tak po tych pięciu koncertach tak patrzymy na siebie.
Graty.
No fajnie panowie, w ogóle nie, tak jakby nie odczuliśmy tego, nie? Bardzo fajnie, naprawdę. Bardzo dziękuję Grzechowi, że, że, że ogarnia tak temat i odwala kawał bardzo, bardzo dobrej roboty.
Okej, a zdarza wam się, zdarzyło wam się spóźnić gdzieś?
Nie no jasne, że tak. Jasne, że tak. Nawet raz mieliśmy taką sytuację, słuchajcie, jechaliśmy na koncert, o już nie pamiętam gdzie. Dobra, jechaliśmy na koncert, wachy nam zabrakło, już zmieniliśmy nawigację z, z koncertu na stację, żeby jak najszybciej do najbliższej podjechać.
Mhm.
Słuchajcie, akurat była pogoda, że deszcz padał, czy chwilę wcześniej intensywnie. Jakimiś polami strasznymi jechaliśmy. Słuchajcie, zakopaliśmy się.
O kurde.
Zakopaliśmy się, dzwonimy do, do tego, no, no w szczerym polu się zakopaliśmy, kurczę, no staliśmy z półtorej godziny, zadzwoniliśmy do, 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 do szefa, do, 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 do klubu, tak, do klubu, do klubu.
Do klubu czy na koncert plener? Do klubu.
No i nie wiem, czy teraz już serdecznie, serdecznie pozdrawiam pana i, i rozmawialiśmy na ten temat, to nam chyba uwierzył na początku, nie bardzo nam chciał w to uwierzyć, że, że, ten, że taka sprawa się wydarzyła, a nam naprawdę się to wydarzyło, chłopaki latali, bo my tam w szczerym polu na wsi się zakopaliśmy, latali po wsi, o trzeciej w nocy pukali do domów, żeby, żeby, żeby ktoś, żeby ktoś nas wyciągnął traktorem, bo i, i akurat była taka, taka, taka sytuacja, że, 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 że jeden chłopak akurat y, y, tam Grzesiek powiedział, że, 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 że miły pan, że ten, ten, a chłopak y, pił wódkę wcześniej.
Mhm. Szpadel jakiś czy coś. Mhm. Aha.
Że miły pan! Skoczył ten na traktor pijany, kurczę, i, i nas wyciągnął, także, także taką głupią sytuację mieliśmy i, i, i...
Słuchajcie, jakie historie u nas na kanale, to jest szczera prawda.
Szczera prawda, naprawdę, tak było, nie zmyślam. E, I co? E, jak rozwiązaliśmy sytuację? E, menadżer klubu wziął mnie na głośnik do mikrofonu i ja przez mikrofon przemówiłem do, do, do ludu, że, że przepraszam, ale
Mhm. Nie daliście rady dojechać w ogóle, tak?
z przyczyn nie w ogóle niezależnych ode mnie, no, tak nas poprowadziło głupio, nie żadną główną trasą, tylko jakimś polem, w ogóle nie wiem dlaczego tak G P S poprowadził.
Ale to co, rozumiem, że nie wiem, za tydzień koncert jakiś czy coś, później rekompensata tam w tym klubie, no.
Była, graliśmy, nie pamiętam jak, ale no tak, yy, graliśmy, pewnie, że graliśmy, oczywiście, graliśmy tam nawet już dwa razy czy trzy.
Aha.
Także fajnie, fajnie.
No kurczę, no zda zdarza się.
No zdarza się, no to nie było zależne od nas, kurczę, no.
Zdarza się. Ja zauważyłem na przykład, że właśnie jak się jeździ gdzieś tam na koncerty na południe Polski, często są takie dziury w drogach, w sensie, że bardzo długi okres czasu, okres nie ma, okres czasu, co? Przez długi okres nie ma stacji, gdzie można zatankować paliwo.
Dokładnie, dokładnie, no i to właśnie chyba było to. Tak, bo to właśnie dobrze mówisz, to gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam na południe to okolice Rzeszowa, tam yy, No troszkę, troszkę nad Rzeszowem, nad Rzeszowem, no troszkę nad Rzeszowem, gdzieś tam te okolice.
No. Gdzieś tam na południu, no, no, no. Mhm. Niżej jeszcze. A nad Rzeszowem jeszcze.
No niestety, no zdarzyło się tak, no niestety, no.
Kurde, sorry, to teraz ja.
Ale nie, ogólnie nie mam takich sytuacji, że, że odwołuję koncerty i tak dalej.
Rozpadało nam się, wjechaliśmy do Ursusa i troszeczkę nam się rozpadało. Czyli mówisz, że taki jedyny koncert, na który nie udało wam się po prostu dotrzeć.
Tak, no niestety, tak. Ale no mi przykro było, no bo ja, ja, ja kocham kontakt z ludźmi, kocham ten i ja i, im przykro mi było, że ludzie myśleli, że ja ich oszukałem, że mi się nie chce iść do pracy, że mi się, no gdzie?
Nie, już w ogóle się nie dziwię. Po pierwsze, to po drugie, przejechałeś tyle kilometrów gdzieś już do Rzeszowa, no to fajnie by było ten koncert zagrać, zrobić swoje i zadowolony wrócić po prostu do domu, czy jechać do hotelu się wyspać i jechać dalej w trasę.
Kocham to, co robię. No jasne. Pewnie, że tak. Pewnie. Jasne, no pewnie, pewnie. No niestety zdarzyło się, i... ale nie, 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 spokojnie. My nie odwołujemy, nie odwołujemy koncertów. Jak mówimy, że jesteśmy, to jesteśmy.
Ulubiony klub jakiś masz? Nie mówię o sportowym, taki do grania? A lub kilka wymień na przykład. Fajnych klubów w Polsce.
Bardzo lubię Silence y, Lublin.
Mhm.
Serdecznie pozdrawiam Łukaszka. <laughs> Prześmieszny człowiek, naprawdę uwielbiam. Stand, taki stand-upowy żart ma. Bardzo mi się to podoba, bardzo fajny.
Mhm.
Bardzo luźny, bardzo luźny. Co bardzo? Yy, Mega Music Wilga.
Mhm. No tutaj blisko, niedaleko sobie.
Super. Super, super, super pani, pani menadżer. Zaraz, co ja tam jeszcze mam takiego swojego ulubionego? Nie chciałbym zapomnieć, bo mam jakiś taki jeden jeszcze, tylko nie pamiętam nazwy. No, zostajmy przy tych dwóch.
No, poczekamy. Pocz- Przy tych dwóch. Dwa ulubione, czyli Lublin,
No. No i, a, no i no przecież jak mogłem zapomnieć, no. E, pewnie Explo się obrazi na mnie, ale no cóż, e, Hula Kula.
Kula Kula.
Hula Kula to Warszawa, to... Ja nazywam, ja nazywam to swoją świątynią, no.
Nie no, nie, ma, nie można się obrażać, no. O, znaczy w Warszawie, no jest Warszawa, no to Hula Kula, Explo, no to są kluby no naprawdę, no, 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 roz, no na skalę myślę, że Polski.
Tak, no. Ale w Hula można iść, można iść zagrać w bilard, można iść zagrać w kręgle, moż, moż, można zjeść.
Całkiem inny, inny jakby rodzaj klubu tak do końca. Można zjeść, tak.
Fajna sprawa. No i bardzo, bardzo Krzysiu, Krzysiu menadżer też bardzo fajny, bardzo fajny, młody chłopak. Bardzo mamy na podobnych falach nadajemy, śmieszny, śmieszny.
Dobry kontakt macie.
Śmieszny zawsze, no bardzo serdecznie pozdrawiam, Krzysiu, jesteś mega człowiekiem, naprawdę.
Ja powiem wam szczerze, kochani, że tak słucham, rozmawiam sobie z Piotrkiem i po prostu mam ochotę wprosić się kiedyś z nim na podróż w jedną trasę. No bo <laughs> jak on mówi, tu jest fajnie, tam fantastycznie, tu świetnie. Kurwa, no muszę coś pomyśleć o tym.
No ale nie zawsze, zapraszam, serdecznie zapraszam, ale nie zawsze jest fantastycznie. Tak jak mówiłeś, kłótnie się zdarzają na trasie. Yy...
Wiesz, no, jak mówią, w każdym domu nawet e, się zdarza od czasu do czasu, że ktoś na kogoś się zdenerwuje, to no, dla mnie to jest no, też jakby normalne. Myślę, że e, dla naszych słuchaczy też i widzów.
Pewnie, pewnie.
E, poczekaj, my do ciebie to musimy...
Chyba, nie wiem, chyba tu.
E, tutaj, dobra. <laughs> Musimy przez tory przejechać.
Chyba nie wiem, chyba tu.
Dobra, ja już wiem teraz.
Yy... No i tak to wygląda.
No to się zmienia trochę ten Ursus, chociaż wiadukt cały czas jest w tym samym miejscu na szczęście.
No W W A się ładnie buduje, ładnie się bardzo Warszawa buduje, no.
Mhm.
Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało za parę lat.
Powiedz mi, a co porabiasz w tygodniu? Jak, bo piątek, sobota, niedziela pewnie to już jest chilla, powrót, odpoczynek, ale przychodzi poniedziałek, wtorek, środa.
Mhm. No pewnie.
Co robisz, no?
Staram się nie siedzieć, nie zamulać w domu. A to rano, rano wstanę, biegam, na siłownię sobie chodzę, wiesz?
Jakiś sport, coś biegasz, czy raczej nie? Mhm.
A to rowerek sobie zrobię, a to, a to bieżnię, a to sobie tam coś podrzucę, jak, jakieś żelazo, że tak powiem, żelastwo.
Nie, bo tak to widzę, forma jest, nie? U mnie też trochę ta...
Gdzie forma, chłop, jakbym zdjął ten zalany.
<laughs>
Kiedyś owszem, jak grałem w piłkę, to i kaloryferek był i wszystko. To gdzieś tam daleko jest, ale trzeba... Kurczę. Ale trzeba, ale trzeba to odkopać, kurczę.
A już, oczywiście. O, czekaj, pogasimy światła.
Gdzie tu się światełko? Jest, zgaszone wszystko. Także staram się coś zrobić, bo mówię, zapuściłem się troszeczkę. Już był nawet okres w życiu jeszcze przed Miło Państwem, jak ważyłem, słuchajcie, osiem, moja normalna waga to jest sześćdziesiąt dziewięć kilo, ważyłem osiemdziesiąt jeden.
Powiedziałeś przed miłym państwem?
Przed miło, przed miło państwem, no.
Przed miło państwem, okej.
Przed, przed miło państwem.
Miło państwo, to będzie słowo klucz, to będzie słowo klucz, które będzie wykorzystane w konkursie.
Miło państwem. Miło państwo.
Więc radzę wam, jak chcecie wygrać koszulkę lub kubek, którą jeszcze raz tutaj pokażemy, kubeczek.
Koszuleczkę ja zareprezentuję, bo ty prowadzisz.
Dobra. Bez gwiazdy nie ma jazdy.
Proszę bardzo, będzie.
To będzie tam właśnie to słowo klucz, które właśnie Piotrek wypowiedział. Użyte.
Yy, także no mówię, ważyłem osiemdziesiąt jeden kilo, to już byłem taka pućka, że koniec, no. Tak, bo to dwanaście kilo nadwagi, no. <laughs> Ale zrzuciłem, teraz ważę siedem trzy.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, a masz, to jesteś dość wysoki, nie? No to chyba tragedii nie ma.
I jaki wysoki? Ja metr siedemdziesiąt sześć mam, to żaden, to żaden wysoki, bardzo niski wręcz bym powiedział.
Metr siedemdziesiąt sześć, kurde. To być może dla, dlatego mi się wydaje, bo jednak jesteś gwiazdą, to mówię, kurde, jakiś taki mały przy tobie się wydawałem, ale okej.
A za... Ludzie, <laughs> ludzie, ludzie zawsze, którzy, którzy pierwszy raz mnie widzą, mówią, no w telewizji się taki wysoki wydajesz.
<laughs>
Mówię, co mam powiedzieć?
Telewizja kłamie.
Telewizja kłamie, no tak, dokładnie, telewizja kłamie.
<laughs> Ale YouTube nie kłamie, my mówimy tylko prawdę na naszym kanale.
Tak jest, tylko prawda tutaj, tak jest.
E, także tak, zbliżamy się, będziemy pomalutku kończyć to nagranie. E, mamy nadzieję, że wytrwaliście przez ten czas, bo trochę, trochę minęło tego czasu. O, czekaj, pani chce przejść, to ją przepuścimy. Zgodnie z obowiązującymi przepisami.
Tak jest.
E, my, my mamy fajne, fajny, miły ten.
Proszę bardzo. Droga damo.
E, słuchaj, e, ja będę cię prosił, żebyś nam tutaj w międzyczasie podpisał koszuleczkę.
Podpisał? Ja, masz, ma, ja mam flama na przykład z tyłu.
Jak masz jakiegoś grubszego, bo ja mam taki marker, to znaczy markera.
Mam grubszego, no. Markier.
<laughs> Okej, marker.
Markier.
To sobie podpisz nam koszulkę, proszę.
Markier, markier. Ja mam taki.
Jak możesz, to i na kubeczku się podpisz.
Też od razu przygotowałem, proszę bardzo.
O, fajnie, słuchajcie, będą,
Płytek nie mam, mamy... Mam te autografy, mam wlepki, które...
będą karteczki również.
I wlepki, proszę bardzo, tu tutaj wam zostawiam, wlepeczki.
Dobra, fajnie, dziękujemy bardzo.
A autografy podpisujemy, tak? Podpiszemy autografiki.
Pokazujemy tutaj miły pan.
Oj. Yy.
Bardzo fajne.
Koszuleczkę pod-, podpisać, dobra, piękna sprawa. O Jezu, nienawidzę podpisywać koszulek. Dlaczego? Bo flamaster nie jeździ za dobrze po...
Dobra, jak chcesz, to możemy się nawet na chwilę zatrzymać. Jak będzie ci wyg- To taką ciekawostkę z tego, co widzę, Piotrek jest leworęczny.
Tak.
Ja mam, to się śmieję, że ja mam taki przedszkolany podpis.
Spoko.
Typowo, ale no niestety, no.
Pokażmy to. O, dobra, zobaczcie.
Ale jest własny, to jest najważniejsze. No podpis jest własnoręczny, czy, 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 czy jest na poziomie przedszkola, czy jest na poziomie podstawówki, czy już y, in, nam czegoś innego, to już wszystko są też, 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 tak?
Jest własny, jest miły pan, jest. <laughs> Czegoś wyższego, wyższego wykształcenia. E, jedną.
Czy jedną tylko sztukę? Dobra, jedna sztuka.
Jedną poprosimy i poprosimy.
A, jeden egzemplarz na cały świat.
Tak, i poprosimy kubeczek też.
<laughs> Kubeczek, proszę, o, tu będzie łatwiej już. U, tutaj jak się ślizga, pięknie.
O, super. No mamy to, kochani, to będą dla Was nagrody przeznaczone.
Piękna robota. A tu ja już się za, zabieram za podpis.
Tak, i jeszcze będzie kilka kartek, które będą dołączone.
Czy my już kończymy, bo chciałbym coś na koniec powiedzieć.
E, znaczy tak. Tak, będziemy, dojeżdżamy pomalutku, jeszcze pojedziemy tam na taki parking, sobie zawrócę i później odwiedziemy Cię bezpiecznie do domku.
Dobrze. Jasne, pełna sprawa. Piękna sprawa.
Ale jak chcesz coś powiedzieć, to, to ja czekam po prostu.
Tak, bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić mojego tatę, moją babcię, moją siostrę, moich przyjaciół wszystkich, nie będę pojedynczo wymieniał, no bo nie starczyłoby mi czasu. Hmm. Oraz chciałbym powiedzieć parę słów do Angeliki, mojej kochanej misiu, kocham cię najbardziej na świecie, jesteś jedyną kobietą w moim życiu, kocham cię najbardziej, oby do końca życia. Jesteś najśliczniejsza. Nie ma takich ślicznych kobiet jak ty.
Widzicie Państwo, mamy zarejestrowane wyznanie miłego pana do końca życia, dla Angeliki, zespołu Top Girls.
Proszę mi się nie dziwić, najpiękniejsza kobieta na, na świecie, na planecie i w okolicach.
W ogóle nie ma, nie ma, nie ma zdziwienia żadnego. Na, na pewno już nie, nie z naszej strony, ale myślę, że z waszej też nie. Także piszcie w komentarzach, gratulujcie im fajnego związku i złóżcie im dobre życzenia po prostu, żeby naprawdę fajnie im się dalej to wszystko układało.
Piękna sprawa. Jesteś, a wy panowie jesteście bardzo w porządku. Dziękuję za zaproszenie, naprawdę super, super robota.
No, cała przyjemność po naszej stronie.
Po mojej również, super, naprawdę.
Także będziemy...
A, a co do koncertu, co chciałeś w, w trasy czy coś? Śmiało, numery macie, dzwońcie kiedyś jak coś.
Jasne. Myślę, że myślę, że jak gdzieś blis-, bliżej będzie, żebyśmy nie musieli, znaczy żebyś nie musiał ze mną spędzać aż tyle czasu.
Słuchajcie, to ja ci powiem, siódmego marca gram w Hula.
siódmego marca zapisujemy sobie.
Gram w Hula Kula.
Słuchajcie, to jest szansa, że my będziemy z kamerą siódmego marca w Hula Kula i będziemy mieli dla Was te autografy od miłego pana.
Tak jest.
I być może już będzie można nagrody siódmego marca odebrać tam nawet. To dowiecie się wszystkiego od nas z naszego fanpage'a dalej, ok? A my dziękujemy za zaproszenie i pojawimy się tam.
Zapraszam.
<laughs> Dobra, tu się podpisują kartki dalej. Także trochę tego będziemy mieli do rozdania, jak się pojawimy tam, kochani. Tu widzę, że Piotrek nie oszczędza na kartkach. Lubi się dzielić. Proszę bardzo, mamy tego naprawdę, naprawdę sporo.
Tu taki jeden egzemplarz zrobiłem. Bez gwiazdy nie ma jazdy. Proszę bardzo, jeden taki zostawimy.
O, super. To będą, będą dołączone do naszych kubeczków.
Jedziemy. Tak.
Z gwiazdy nie ma jazdy, bezpiecznie dojechaliśmy tutaj z powrotem na Włochy.
Ty jesteś gwiazda, z tobą jest jazda.
Z tobą jest jazda. Tak jest.
Jacuś, pan Jacuś, pan Jacuś.
Dobra, ja mówiłem, że wjedziemy na jeden parking jeszcze sobie, na chwileczkę.
O, z permanentnym po paluchu pojechałem i co teraz?
O,
Będę się musiał wykąpać. <laughs>
nie szkodzi, zejdzie.
Zejdzie, żartuję sobie.
Tutaj chyba wjedziemy na wysokość, nie?
Ja? Pewnie, no, mięciutko. Dwa i dwa, mięciuteńko bardzo.
Okej. Dobra, to wjeżdżamy sobie zawrócić.
Taka ciekawostka.
No, śmiało.
Mieszkam przy cmentarzu.
No tak, faktycznie, nie zwróciłem na to uwagi.
Wielu, wielu ludzi mówi, o przy cmentarzu jak? No, no jak, no normalnie, no nic takiego, no.
Jak wracasz nocą, nie ma żadnych yy, zwidów.
Nie, nic się nie dzieje. Nie.
<laughs> Nigdy, nigdy.
Chyba, że nie, chyba, że nie śpię trzy dni. <laughs> Już mam, nie, nie było takich sytuacji.
<laughs> To nawet w dzień wtedy można mieć zwidy.
Halucynacje.
Tak.
<laughs> Ostatni egzemplarz został podpisany, my jesteśmy już na parkingu.
Super, bardzo dziękujemy. Jeszcze raz pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie.
Piękna robota.